Hej, gramy dalej w Decarnation. Rozpoczęliśmy drugi akt. Porwana? Chyba tak. Powiedziałam, że muszę zadzwonić. Ojejku, przykro mi. Niestety to niemożliwe. Dlaczego? Kim jesteś do cholery? Ja jestem tylko sobą, Bobem, uniżonym sługą tego domu. Co? Czekaj. Oboje musimy wykonywać polecenia pana. Zaufaj mi, wszystko będzie dobrze. Chwileczkę. Znam cię, to ten sekretarz, tak? A nie, jesteś tym zboczeńcem z muzeum. O rety, byłaś tam tego ranka w muzeum. Aż boję się pomyśleć, jak to wyglądało. Ale musiałem to zrobić. Inaczej nie byłyby dokładne. Dokładne? Pomiary. Pan dał mi taśmę, bym mógł poznać dokładne wymiary rzeźby. Chodziło o ubranie, strój dla księżniczki, czyż nie? Zawsze jest lepiej, jeśli wykonuje się jego polecenia. Sama mogę iść na zakupy, wypuść mnie! Bardzo mi przykro, rozumiem cię. Rozpoczynając nowe życie, można się pogubić. Ale to wszystko prawda. Pan cię tu sprowadził, a my się tobą zajmiemy. Pan? Pomiary? Nowy początek? Nie, nie, nie. Żartujesz, prawda? Czy może mam zwidy? Obudź się, Glorio! Mam spotkania i występ. Moja publiczność mnie potrzebuje. Muszę lecieć. Inaczej spóźnię się na własne przedstawienie. To nie może być prawda? Postęp zapisany. No i gdzie my jesteśmy teraz? Czy to jest prawda, czy to jest kolejny sen? Ale tak, czy to jest kolejny sen? Czy tamto było snem i to jest kolejnym snem? Czy tamto było prawdą, a to jest snem? No rzeczywiście, gra się składa z jakichś kawałeczków i chyba trzeba będzie je dopasować do siebie. I a może nie wszystko, co tu widzimy, to jest tak jeden do jednego rzeczywistość. Stare kartonowe pudło, fuj, śmierdzi kurzem i pleśnią.
Wrota zniknęły. Teraz jest tu smętna klatka schodowa, rzekomo wiodąca do wyjścia. Kto narysował coś takiego? Wygląda na dzieło dziecka. No dobra. Co to? Czy to zwłoki? Brudne wspomnienia. Wczesnym rankiem ma się czas na żałowanie wieczornych decyzji. No dobra, czyli to jakieś wspomnienia wychodzi na to. Strzępki jakichś wspomnień. Pamiętam, za młodu byłam bardzo nieśmiała. Mój nauczyciel muzyki zawsze wydawał mi się obleśny. Czyli rzeczywiście może strzępki wspomnień z dzieciństwa się odzywają. Przebyte traumy, które się odnowiły tutaj, znów stanęły jej przed oczami. Próbuję to interpretować, ale to nie jest łatwe do interpretacji. No dobra. Już wiemy, że to jest na pewno sen, bo... I te dźwięki, prawda? Oni są zdekapitowani. Przepraszam. Oni niektórzy nie mają głów, inni nie mają rąk. A tam jest występ Glorii, tak? To są jej widzowie. Ale bez różnych części ciała. Nawet muchy tutaj latają. Jakby nad zwłokami. A tutaj szczur. Łabędź? Zebrał się tłum. No tak, wszyscy czekają na mnie. O! Uch. Dobra, to jest jej miejsce na scenie. Może nie rozpoznali mnie bez scenicznego makijażu. Czyli ona jest bezpieczna w tym miejscu. Aha, ma wejść w drzwi.
Pourtant, je sais ce que ça fait quand
A może to są strzępki jej dawnego życia, dlatego, że już nie będzie tancerką.
Je sais pourquoi et j'en demande encore.
Sztuczne rzęsy i za dużo szminki. Podoba im się to. Muzyka naprawdę rewelacyjna. Chodzi o to, że ma swój styl, że jest dobrze dopasowana, że ma w sobie taką wewnętrzną spójność. Ta gra ma wewnętrzną spójność muzyczną. Na przykład, wiecie co, w Luke'u Cage'u w pierwszym sezonie też ta muzyka miała taki klimat, taki indywidualny. I to, co mówiłem, to jest francuska muzyka, bo też twórcy gry są Francuzami. Reflektor nie działa jak należy, gdy nie jest ciemno. Co tutaj się w ogóle dzieje? Ona jest na scenie, nie? Nie czuję się zbyt komfortowo. Jak dostać się za kulisy? Widzisz, Aldo? Czasem trzeba przerwać przedstawienie, by ważniejsze rzeczy mogły trwać. W końcu mogę odpocząć. Znów bezpieczne miejsca? Wygląda na to, że tak, tu gdzie jest na biało, to jest bezpieczne. Tu gdzie jest czerwono, to pewnie nie, ale on przeszedł przez białe. Tak, tu gdzie jest czerwono nie jest bezpieczne. Jeszcze nie jestem gotowa na mój łabędzi śpiew.
To go na jakiś czas jakby paraliżowało, nie? Pytanie, czy my mamy... Gdzie mamy się teraz dostać? Czy po prostu po schodach? Wyjść? Nie ma sensu uciekać, czyli nie. Wracamy. Wyjdziemy z tej strony. No to mam ten problem, że nie wiem, co w tym momencie powinienem zrobić. Okej, zaczynamy. Czyli po prostu uruchomić ten reflektor. Świeżynka czy stara prukwa? To wnętrze tak naprawdę się liczy. Co do diabła? Ile lat minęło od mojego ostatniego występu? Tak jakby się przeniosła w daleką przyszłość, że to miejsce już jest ruiną. Ale oczywiście widać, że to nie jest rzeczywistość. Kilka niedopasowanych sukienek. Jesteśmy jedynymi gąskami, które mogą stroić się w kolorowe piórka. Ech, te schody są pokręcone nie tylko w dosłowny sposób. Gdzie nas zaprowadzą? Masz 29 lat, tak? O! No niech będzie Jay. Ale co my wybieraliśmy właściwie? Ach, Fanet, piękna jak promień słońca, niczym ożywione dzieło Botticellego. A, wybieramy, kto to powiedział. Chyba. To mógł być Petrus. Tak jest. Z nas dwóch to ty miałaś być tą dojrzalszą. Co to za humory? No to Jay.
Zagadka na pamięć. Bardzo mi przykro, rozumiem cię. Rozpoczynając nowe życie, można się pogubić. To był... <laughs> Zaraz, kto to powiedział? Czy to był Aldo, czy służący? Komu było przykro? Aldo? Nie. Niektóre wspomnienia ranią mocniej niż inne. Okej. Nie mogłaś się doczekać, żeby ją zobaczyć, a teraz uciekasz? To bez sensu. To była Jay. Masz 29 lat, tak? No to był Petrus. Chodziło o ubranie, strój dla księżniczki, czyż nie? To musiało być Aldo. Nie, to nie był Aldo. Nieuważnie <laughs> słuchałem, czytałem dialogów. Gloria w pełni glorii. Dziś udowodniłaś, że to imię do ciebie pasuje. No to jest Aldo na 100%, pamiętam. Jeśli nie będziesz się rozwijać, pojawią się problemy szybciej niż myślisz. To Wiktoria. To musiał być służący jednak. Chodziło o ubranie, strój dla księżniczki, czyż nie? No, stylistyka jest tutaj bardzo ciekawa. Trzeba to grze przyznać. Postęp zapisany. Ech. I znów to więzienie? Drzwi są zamknięte i nie da się ich otworzyć. Dobra. Takiego zamka używaliśmy w zeszłym roku podczas magicznego pokazu. Może uda mi się go rozpracować. Muszę tylko znaleźć coś wystarczająco ostrego. Czyli przeszukujemy pomieszczenia. Hej, przepraszam, halo? Muszę wyjść. Hej, jest tam kto? Och, nie otworzycie. Dobrze, sama to zrobię. Podstawowe kosmetyki, coś musi tu być. Aha, potrafię zdziałać cuda pilnikiem.
To szklane oko. Chyba nie obserwują mnie przez cały czas, prawda? Do dzieła. Już prawie, cholera, nie wchodzi dość głęboko. Potrzebuję czegoś węższego i ostrzejszego. Muszę się jeszcze rozejrzeć. Mnóstwo rzeczy, ale nic się nie przyda. Same rekwizyty. Gdy otworzę zamek, zabiorę tę miotłę ze sobą. Będzie moją bronią. Nie czas na drzemkę, mam szansę uciec. Czyżby takie drzwi, które byłoby łatwo sforsować? Taki zamek? Jeszcze nie zajrzałam do kosza. I... Śmierdząca otchłań. To nie jest klasyczna przygodówka, bo gdyby była, to na pewno by tutaj coś znalazła Gloria. Łańcuszek z odpływu? Nie. Bezużyteczny. A może wieszaki? Cholera. Nic z tego, jakby zrobili to celowo. W niczym mi nie pomożesz, typowy manekin. Zaraz, ktoś wbił spinkę do włosów w twoje ramię. Przyda mi się bardziej niż tobie. Nie masz włosów, a ja planuję wielką ucieczkę. No to do dzieła. Czas obudzić w sobie Houdiniego. To nie będą wytrychy jak w Still Life, prawda? Na szczęście nie wspomniała Aldo o tej szansie na patronat. Nie wspomniałam. Jutro wrócę do łabędzi, jakby nic się nie stało. Ach, nie wiem, czy to możliwe, bo ktoś będzie na ciebie czyhał. Nawet jeśli uciekniesz. Powinnam komuś powiedzieć o tych zwyrolach, którzy zamknęli mnie w pokoju? No, chyba jasne, że tak. Czyste szaleństwo, jeśli Joy się dowie... Na pewno oddzwoni. Przepraszam, że przerywam, ale... Ups. Niestety nie otworzysz takiego zamka spinką do włosów. Takie numery sprawdzają się tylko w filmach. Przy okazji, poznajesz ją, Glorio? Spinkę. Taka sama jak te, których używałaś po wyjściu z basenu. Obserwował ją? Zadbaliśmy o każdy szczegół.
Podoba ci się twoje nowe łóżko? Urocze, prawda? Jak z bajki. Był też czarny model, ale biel jest weselsza. Przykro mi, że jeszcze nie poczułaś się tu jak w domu. Ale bezsensowne kręcenie cynową spinką w stalowym zamku w niczym nie pomoże. Odpocznij. Jutro poczujesz się lepiej. Postęp zapisany i się budzi, czyli to wszystko było snem? Ech, co za dziwaczny sen. Skąd to się wzięło? Jaki mamy dzień? O rany, Joy zaraz tu będzie. Czyli to z Joy też było snem? Nie zerwały? Muszę iść do... Ej, gdzie ja zostawiłam na stoliku nocnym? Tu go nie ma. Moja torebka. To miałoby sens, ale tu też nie ma. Ale jazda, już nie wiadomo, co jest jawą, a co jest snem w tej grze. Za chwilę po mnie przyjedzie, muszę je natychmiast znaleźć. Może w łazience? Nie, cholera. Kurwa, gdzie je położyłam? No tak, szafka pod telewizorem. Nie, szukaj dalej, Glorio. Co zrobię, jeśli go nie znajdę? Co za koszmar. Lodówka. Aż tak nie zwariowałam. Kto wie. Widać, że z twoją psychiką chyba nie jest najlepiej. No dobrze. Co jeszcze zostaje? W tych szufladach też nie. Dobrze, że nie możemy zaglądać dwa razy w to samo miejsce. Kwiatek? Nie.
W mordę. Już idę. Zmarnowałam swoją szansę. Gotowa? No jasne, daj mi 2 minutki. Czyli odpowiedź brzmi nie. Mogę iść sama. Nie, jestem gotowa, serio. A ty? Potrzebujesz czegoś, zanim wyjdziemy? Mogę coś dla ciebie zrobić? Możemy już iść? Trochę się stresuję. Może coś przekąsimy, jedzenie koi nerwy. Już jadłam, dzięki. Właściwie to skoczę na chwilę do toalety. A może chociaż napijesz się mleka? Wielka szklanka zimnego mleka. Przyniosę ci. Mama częstowała mnie mlekiem, gdy się denerwowałam. Już się boję, czy czegoś w toalecie nie znajdzie teraz. Chociaż tyle mogę zrobić. Choć to tak niewiele. Niewiele, ale mogę znacznie więcej, Joy. Zrobiłabym dla ciebie wiele. Właściwie to wszystko. Wiesz o tym, prawda? Prawda? No właśnie, Joy się nie odzywa. Tego się obawiałem, że coś tam się może stać, że to wcale nie musi być jawa. No, przyjemnie tutaj. Bardzo intymnie. Tak subtelnie. Dobrze, że mnie wpuściłaś. Postęp zapisany. No co tutaj się dzieje w tej grze? To jest... Czyli to był sen. Czy to może być prawda? Czy ci ludzie poważnie to zrobili? Zamknęli mnie w upiornej sypialni i zapłacili lokajowi, żeby mnie karmił? Albo ten lokaj jest tym szefem całym. Chętnie zobaczę ich miny, gdy policja znajdzie to miejsce.
No, podoba ci się? W domu często jadałem ziemniaczany gratin. Mama przygotowywała go w niedzielne wieczory. Nauczyła mnie, jak go przygotować. Ona dodawała mnóstwo śmietany. Ja dodaję jej mniej. Trzeba dbać o sylwetkę, prawda? Dobra, posłuchaj. Musimy pogadać. O czym? O tej sytuacji. O mnie w tej klatce. Czego właściwie oczekujesz? Bo nie zamierzam dla ciebie tańczyć i nie będę grzeczną dziewczynką. Możesz mnie głodzić, straszyć i bić. Nie zrobię tego, czego zażądacie ode mnie ty i twój szef. Im dłużej będziecie mnie tu trzymać, tym gorzej dla was. Pewnie już szukają mnie wszyscy policjanci w tym kraju. Znajdą to miejsce najwyżej za kilka dni, może nawet za parę godzin. A moja matka? Myślisz, że twój szef to twardziel? Nie widziałeś mojej wkurzonej matki. Oj, wkurzone matki bywają groźne. I uwierz mi, totalnie się wkurzy, gdy dowie się, że porwano jej córkę. Zrobimy tak, zanim skończę jeść ten pyszny gratin, te drzwi się otworzą, a na zewnątrz będzie na mnie czekać taksówka. Och, nie pójdą na to w życiu. To bardzo proste. Wybacz, nie mam klucza. W porządku, możesz po niego iść. Jeszcze nie skończyłam jeść. To niemożliwe, naprawdę mi przykro, Glorio. Pan trzyma ten klucz zawsze przy sobie. Bob, może się na tym nie znam, ale jestem pewna, że nie wytrzymasz długiej odsiadki za kratami. Nie mogę przynieść ci klucza. A nawet gdybym mógł, nie zrobiłbym tego. Pan ukarałby mnie za nieposłuszeństwo. A kara byłaby bardzo surowa. Więc zdobądź klucz i ucieknij ze mną. Zasługuję na karę. Byłbyś wolny, już nigdy by cię nie skrzywdził. Glorio. Nie potrzebuję wolności. To mój dom. Podoba mi się tu. Pan o mnie dba i mi ufa, o ile jest jakiś pan, bo zaczynam w to wątpić. Bob, błagam cię. Może spróbuj dać mu szansę. Będziesz zaskoczona, gdy zrozumiesz, jak bardzo może cię uszczęśliwić. No, nie wydaje mi się. Chyba że syndromem sztokholmskim. Muszę już iść. Nie, zaczekaj. Mam nadzieję, że wkrótce odnajdziesz tu szczęście. Tak jak ja. Proszę, Bob, nie odchodź.
Proszę. Chcę tylko być wolna. Wolność? Przecież właśnie wolność oferuję. Tam, na zewnątrz byłaś uwięziona, tonęłaś w odmętach strachu i niepewności. Tutaj możesz wznieść się na wyżyny. Będziesz traktowana z życzliwością i uwagą, na jakie zasługujesz. Proszę, po prostu mnie wypuść. Nie martw się, Glorio, kiedyś zrozumiesz. Postęp zapisany. No i znów mamy zmianę perspektywy. Znów Gloria się budzi. Raz się budzi tu, raz się budzi tam. No ale to nie może być prawda, bo takiego kogoś by do domu nie wpuściła. Więc to jest sen. Dobrze, dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku.